Jadą motorem. <laughs> Oj! Chyba to będzie ślepa uliczka, moja droga. No, jazda testowa, wiekopomna chwila. Two stupid ducks, a ona się kryje, to będzie ciężko. <laughs> Woohoo! O! Także można we dwa. A po kaweczce kontynuujemy naszą podróż ogarem gdzieś po wsi. Po wsi nogi. O, pięknie jedzie. Pięknie jedzie. Po wsi nogi jadą. Uwaga, bo ogar jedzie krosowo we dwójkę przez las. <laughs> Jedziemy przez las. Przypadkiem nie chcieliśmy, bo się zgubiliśmy, prawda? Prawda? Zgubiliśmy się i musimy jechać tam. Przerwa na Coca-Colę w trasie. Sklep spożywczy. O, nie było wody z lodówki, więc kolka. A, kolka, Ameryka. O, takie mamy <laughs> ławeczka pod drzewem. <laughs> Teraz koniec wycieczki. Jakieś 30 kilometrów zrobione. Szaleństwo. Jedziemy do domu.